Z Łukaszem Janikiem minuty dosłownie po walce z Olą Afolabi, bardzo walecznym Łukaszem Janikiem, rewelacyjna dziesiąta runda, a wiele takich akcji, które aż chciało się oklaskiwać, zabrakło siły, zabrakło kondycji, zabrakło rozłożenia. Czego zabrakło?
Przede wszystkim doświadczenia. Na wstępie chciałem podziękować bratu, trenerowi za cały obóz przygotowawczy i całemu mojemu team teamowi, bo bardzo ciężko trenowaliśmy. Także dziękuję trenerowi Fiodorowi, że podjął się przygotowania do tej walki. Przepraszam, że zawiodłem. No tak jak mówisz, trochę zabrakło rozłożenia sił. Za późno włączyłem nogi, za późno tak naprawdę zacząłem boksować tak jak trener chciał, dopiero gdzieś tam dziesiąta runda. No trochę Ola już narzucił mi swój styl walki. Nie czułem w dzisiejszej walce za bardzo nóg. Mówię, dopiero później włączyłem i walka wyglądała tak, jak wyglądała. Myślę, że też yy, to, co trener między, między rundami mówił, że za dużo biłem ciosów w pewnych momentach, za mało dokładnych. Myślę, że to kwestia przetrenowania. Wcześniej powiedziałem, że gdy przegram tę walkę, to zastanowię się nad zakończeniem kariery. Na pewno tak nie będzie, bo nie przegrałem z Kretesem, tylko przegrałem po dość wyrównanej walce, pokazałem serce i mam nadzieję, że kolejne ciężkie treningi, kolejne walki i współpraca z trenerem Fiodorem, jeśli trener się dalej będzie podejmował współpracę ze mną, nauczy mnie doświadczenia, rozkładania sił. No i te walki będą wyglądały lepiej. Chciałbym rewanżu. Nie wiem, czy jest szansa na rewanż. Mam nadzieję, że walka się też w Stanach podobała. Yy, więc zobaczymy, czy będą jakieś kolejne propozycje. Muszę chwilę odpocząć. No i na pewno wracam do treningu z wzmożoną intensywnością, ale będę może nie bardziej już trenował wydolnościowo, bo może nawet się troszeczkę gdzieś tam podjechałem u siebie w pewnym momencie. Za bardzo chyba te góry tyrałem i trochę nogi nie były tak, jak być powinny. No ale bardziej się muszę skupić nad dokładnością, perfekcją, bo jednak boksowanie dwanaście rund na ringach zawodowych wygląda troszeczkę inaczej.
To była pierwsza dwunastorundowa twoja walka w życiu.
No i pierwsza tak naprawdę, pierwsza tak na, pierwsza i pierwsza tak, tak naprawdę walka z takim zawodnikiem bardzo doświadczonym, no, który napierał na mnie.
I dziesiątą miałeś jedną z najlepszych, jakie, jakie były w twoim wykonaniu w ogóle.
No na pewno mnie to dużo nauczyło, no ale niestety zszedłem przegrany, no, jestem załamany. Chciałem podziękować Olafowi, Olafowi, Krystianowi, Fabioli, mojemu bratu, mamie, babcie, wszystkim bliskim. Tym, którzy we mnie wierzyli, no chciałbym ich przeprosić za to, że zawiodłem. No pokazałem serce, to co mówiłem.
Ale chyba nie musisz przepraszać. Przepraszam, że ci przerywam, Łukaszu, ale przepraszać nie musisz, dlatego że w każdym sporcie ktoś wygrywa, ktoś przegrywa. Kibic ocenia drugiego naszego sportowca, pięściarza szczególnie za serce, za, za chęć wygrania do końca. A ty tą chęć wygrania do końca miałeś, zresztą trenerzy krzyczeli z narożnika praktycznie do ostatniej sekundy. Gdyby ta walka, gdyby to była trzynasta runda, też byś wyszedł.
Oczywiście, że tak. To no, na pewno nie zawiodłem w tym, czego obiecałem. Obiecałem, że nie zabraknie mi serca do walki, może w pewnych momentach troszeczkę yy, zdecydowania. No, jednak nie kończę kariery. Będę dalej ciężko trenował, bo myślę, że mam potencjał. Chciałbym właśnie takich konkretniejszych walk, no, choćby nawet tutaj za oceanem, z mocniejszymi przeciwnikami, bo takie walki tak naprawdę najwięcej mi dają, najwięcej uczą. No bo to są całkowicie inne przygotowania niż do walk takich sześciu czy ośmiorundowych gdzieś tam takimi Czechami czy Słowakami. Nie?
Dziękuję bardzo. Łukasz Janik po dwunastorundowym, bardzo ciekawym pojedynku. Jeden z sędziów dał remis, drugi sędziów sto piętnaście sto trzynaście. Zadecydowały dwie, trzy rundy, że nie jesteś mistrzem świata. Uważam, że możesz być z siebie dumny. Pokazałeś, co potrafisz. Trenujesz z trenerem Łapinem od niedawna. Także jeszcze raz gratulacje i wszystkiego najlepszego. Kariery nie kończ.
No chciałbym podziękować przede wszystkim też Przemkowi Garczykowi, który nas tutaj e, dobrze przyjął, pomógł nam w pewnych kwestiach, e, pomagał, opiekował się tu nami, pełnił rolę naszego przewodnika.
To chyba wytniemy. Dziękuję bardzo. Cała, przy... Cała przyjemność. Dziękuję, Łukasz.
E, no i przepraszam o tych, o których zapomniałem. Pozdrawiam wszystkich moich kibiców. No trudno, to jest sport. No. Uwierzcie mi, że mi jest jeszcze bardziej przykro niż wam.